Witam Was ponownie. Musiałam y, spacyfikować średnie dziecko, jak to się ładnie mówi. Y, wracając do tematu, y, to jest spray na świeże rany, y, których oczywiście przy małym dziecku nie unikniemy, mimo tego, że mamy oczy dookoła głowy i, i pilnujemy dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zawsze się zdarzy tak, że nasze dziecko gdzieś się zadrapie, gdzieś się przewróci, y, nie daj Boże skaleczy. To jest coś, co nam odkazi błyskawicznie ym, wszelkie tego typu miejsca. Natomiast y, Octenilin to jest taki żel w takiej pompeczce zamykanej. Y, I tutaj y, taka żelowa formuła pozwala na to, że na taką ranę, która troszeczkę niestety już się zanieczyściła i y, nie wygląda zbyt dobrze albo długo się po prostu babrze, możemy ten żel nałożyć i on sobie tam e, tą ranę nam zabezpieczy i pozwoli e, wytworzyć taką naturalną barierę przeciwko e, po pierwsze dostępowi powietrza na tyle, że, że te bakterie, które tam gdzieś się rozwijają, one, ich jakby rozrost zostaje zahamowany, a po drugie nie dopuszcza do nowego nadkażenia z zewnątrz. Może być stosowany do pępuszków, kiedy się słabo goją. Ten może być stosowany do przemywania pępuszka, kiedy jest jeszcze bardzo świeży. To są naprawdę dwie rzeczy, bez których myślę, żadna mama obyć się nie może. Dużo lepsze i dużo skuteczniejsze niż gencjana i niż woda utleniona w jakiejkolwiek postaci. Także polecam Wam te produkty Octenisept, Octenilin, żel. Ja myślę, że, że one się powinny znaleźć w każdej apteczce w domu, gdzie są takie zupełnie malutkie i takie troszeczkę większe dzieciaczki. I to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że to Wam się podobało i że będziecie do mnie zaglądać częściej, nie tylko po recenzji dziecięcych produktów, także po recenzję tych troszeczkę innych, bardziej kolorowych, dla trochę bardziej dorosłych dzieciaczków. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!